Witajcie kochani, zabieram was dzisiaj ze sobą na imprezę dress code. Jest godzina ósma, zbiórka jest o dziesiątej czterdzieści pięć. Spałam tylko pięć godzin, więc jestem trochę padnięta i trochę żałuję, że się nie wyspałam, ale idziemy się pakować i ogarniać. Czeka nas dosłownie jakieś pięć godzin w busie, bo jedziemy mm, do... Nazywa się to plaża w Bukowie. Nigdy tam nie byłam, nigdy o tym nie słyszałam. Ale jest to gdzieś pod Katowicami. Chciałam wam tylko zaprezentować, jak wygląda moja opalenizna. Wczoraj cały dzień opalałam się z Erkiem na dachu. Dwa, trzy dni i będę brązowa. <laughs> Używam do włosów takiego produktu z Kerastase. Jak się nie mylę, on jest po prostu jakby termochronny. Mam tutaj taki fajny krem, on jest zielony i zawsze jakieś przebarwienia czy coś, naczynka, to on mi je niweluje. Taki zielony i przez to, że jestem cała czerwona, to mogę po prostu wyglądać śmiesznie, więc może tego nie będziemy wypróbowywać. Smaruję się po prostu tym kremikiem z Charlotte, to jest Magic Water Cream. Uwielbiam go na co dzień. Właśnie spakowałam już wszystko, na szczęście zmieściło się w jedną stronę, aż jestem w szoku. Wszystkie moje jakieś kosmetyczki, lokówki, szczotki, bielizna, perfumy, ładowarki, laptop, wszystko zmieściło się z tej strony, a tutaj po prostu <laughs> będzie mój outfit i Eryka. No i zmieścimy, całe szczęście Eryk nigdy nie bierze dużo rzeczy. Zazwyczaj lubię sobie zaplanować outfit, który zakładam na imprezę już e, w mieszkaniu, żeby wziąć do walizki tylko jeden outfit, żeby nie zajęło mi to dużo miejsca. A tym razem niestety tak nie jest, totalnie nie wiem, co ubrać i mam trochę dylemat, bo mam takie fajne spodnie, które dostałam od Bimba i Lola i po prostu kocham ten krój, mam już takie jedne, tylko że w kolorze ciemnogranatowym, a te są takie jasne, bardziej wiosenne, fajne i naprawdę są świetne. No i chyba po prostu wezmę dwa outfity i będę na miejscu decydować do fryzury i do make-upu, co mi bardziej pasuje i w czym się czuję. Myślałam jeszcze o tych spodniach z Urbana, które mają właśnie tutaj taki pasek, niski stan, też je bardzo lubię.
Tak wygląda mój outfit na drogę. Założyłam krótkie spodenki, bo ma być dwadzieścia sześć stopni. Okularki. Ale jestem czerwona. Eryk jeszcze śpi, ale mamy dziesięć minut do wyjścia, więc pewnie za osiem minut wstanie. Jedziemy spakowani. Jak jestem opalona, to, to nie potrzebuję nawet podkładu.
O, ja się cały blady.
No, a opalaliśmy się no prawie tyle samo. Jest taka przyjemna pogoda, jest tak cieplutko, ale dzisiaj jest tak rzeźko. Ale to pewnie dlatego, że jest dopiero godzina dziesiąta. Z Wiką się wczoraj opalałyśmy.
Może bypassową.
I pokaż swoje...
Taki delikatny róż.
Zaprezentuj <laughs> naturalny róż, zaprezentuj swoją opaleniznę.
Tak, co by nie ten... Mam, jest, jest odcięcie, jest odcięcie, okej.
O, okej, okej.
Brzuch jest brązowy, ale tutaj jestem czerwona.
Już masz za... Okej, ale za trzy dni będzie spoczko.
Tak no, ej, jak na mnie nogi i ręce, dalej jestem mega blada, ale jak na mnie, trochę lepiej.
Sexy. Ale to już jest takie muśnięcie słońcem.
Tak, już jest taka promyczek, dziękuję.
Mega ładnie. Shotgunowanie miejsc.
Tęskniliście za tym?
What's up, co tam?
Ja, jesteśmy na plaży w Bukowie i to jest faktycznie plaża.
Ale jest wysoko, kurwa. A to będzie naprawdę pięknie.
<laughs>
Ja nie idę do hotelu spać.
No. Jezu, ale cudownie.
O, dawaj.
<laughs>
Milo, jak oceniasz miejsce, w którym będziemy grać dzisiaj? Tutaj?
Magicznie.
Magicznie.
Zajebiście. Chyba tutaj. Do jeziorka, nie? Od ilu do ilu bagi w jeziorku? Tak teraz? No nie, to po próbie, po próbie, po próbie.
Teraz no koleżko. Scena, patrz, ona płonie, kurwa.
A tu jest scena.
Dupki Ale będzie.
Będzie.
I te ognie w tym. Fajnie.
A tutaj stary wieżyczka.
A. Ogniem tutaj. A pasują pomarańczowe, tak?
No ale co jak co, ja uważam, że jutro będziemy mówić, że to był najlepszy melanż. Kocham taki klimat. Dosłownie ptaszki śpiewają, trawka, tutaj jest jakieś pole po prawej stronie, tutaj mamy scenę, a po lewej stronie jest kurde jezioro.
Loża, ale już jest full niestety. Jak coś to tu dla siebie.
Okej.
Chyba że przyniesiesz Leszka w puszce.
O. My tam na schody nad jeziorko sobie pójdziemy.
O, bokser?
Bokser? Gdzie jest złoto S N G?
Co?
Jak myślicie, ile rąk się złamie dzisiaj na tym?
Jakie brudne, stary.
Nie, no czyste, nie?
Jeszcze kumam, jakby tu gdzieś była melanżownia obok, by ktoś, nie wiem, spiał.
Ej, ale spoko to jezioro jest, nie jest brudne. Faktycznie. Się nie można kąpać.
Ratownik ma taką fajną budę. Tutaj sobie stoi, kurde, na, wys- na wysokości wszystko widzi.
Tu potem skacze, jak musi kogoś ratować.
O.
Ale chyba podczas imprezy jest ratownik, co?
No na,
No powinien.
No ale z drugiej strony nie wiem, czemu by tego nie odgrodzili po prostu.
powinien być.
Chociaż wiecie, też jest, z drugiej strony jest piętnasta. Jakby do, do czasu imprezy jeszcze jest trochę, więc może to się zmienia jakoś.
Jesteśmy już na plaży w Bukowie. Czekamy teraz na pozostałych, którzy dojeżdżają autem i będziemy mieli próbę. Później jedziemy do hotelu i będziemy się powoli ogarniać na wieczór. Jestem mega podekscytowana i nie mogę się doczekać wieczoru. Boże, serio, ja mogłabym w takich miejscach jeździć na imprezy co tydzień i bym się nie męczyła. Bym sobie przyjeżdżała tutaj prędzej, opalała się, w jeziorku się kąpała i chillowała.
Ale co, robimy ten stage diving?
No.
No dobrze.
Kupiliśmy, słuchajcie, pontony, żeby zrobić na nich stage diving.
Teraz... Okej. O, tak wygląda nasz backstage. Ej, całkiem przyjemnie.
Taga później.
O!
O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. Watch me walk away, putting myself on display. One, two, three a day. I'm on my way, on my way.
Wiesz, Alek, że masz cały mokry.
Tego się nie da wsadzić. No dobra.
O Jezu, już takie prowizoryczne wiosła.
Żebym wrócił.
Jakie one
Krótkie są.
No, o kurde.
A nie, nie, są tutaj łączniki jakieś.
Majóweczka i siema.
No dobra, to czekaj.
Wodu jak człowiek.
Dawajcie, dawaj, płynąć tu czy tam?
Być, po, kawałek, po, podpłyńcie już tam kawałek, bo to jest za płytko, żeście się nie zatagowali.
Obojętnie.
No dawaj, dawaj.
No tylko...
A czekaj, ale to, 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 to chyba Maciek musi wiosłować.
Ej, Drylu!
Plaża Buków! Plaża Buków, płyniemy do was! Dzisiaj zero zero, widzimy się! Elo!
To jest nasza rezydencja, o! Rezydencja Rożków na dzisiaj. Obok naszego, naszej rezydencji jest park linowy, kumacie? Tutaj na tych prowizorycznych drzewach. Fajnie.
Mogę coś powiedzieć?
Tak.
Jesteśmy tutaj, słuchajcie, nasz hotel w Bukowie. E, rozpakowujemy się i idziemy.
O.
Karolina na pewno zrobi wam super e, M T V Cribs Room Tour.
Room tour. Aha.
Dzisiaj na park linowy.
A, a idziesz?
No?
O, idziemy wszyscy?
No?
Obstawiam, że to będzie tak jak we Władysławowie. O ty. A, O, tak myślałam, fajnie. Ej, ale klimacik. Ej, szczerze, to jest lepsze niż hotel. Tak wygląda nasz domek w sumie taki, nie? Brakuje tylko jeszcze wyjścia na ten, na podwórko. Tu mamy kuchnię. O, ładna łazienka. Bardzo ładnie, czyściutko, przyjemnie. Zawsze w takich miejscach, jak mamy jakiś taki fajny domek, czy coś takiego jak było kiedyś we Władysławowie, to dosłownie jesteśmy tam na chwilę. Tak samo dzisiaj, bo idziemy na imprezę i wracamy bardzo wcześnie, ponieważ kończy się majówka i pewnie będzie, będą korki i ciężko będzie dojechać do Warszawy, więc wyjeżdżamy prawdopodobnie o szóstej rano, więc nie skorzystamy sobie z tego mm, miejsca. Tak samo było właśnie we Władysławowie, dosłownie byliśmy na chwileczkę, mieliśmy bardzo fajny domek. Idę zamówić szybko Erykowi schabowego i mi i mam nadzieję, że będzie też rosołek. E, już Drylu z Wiką na nas czekają i Boże, tak się cieszę, że jest takie fajne miejsce, takie klimatyczne, jeszcze jest takie dobre jedzonko i tak pachnie. Rosołek, wszyscy przy stole, ja, ja to samo. O! O Jezu! Ale będą zakwasy. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, my pół godziny temu przyszliśmy z parku linowego. Nie nagrałam nic, bo no jakby nie miałabym jak tego nagrać. I czuję, że będę miała odciski na rękach. Trasę, którą wybraliśmy sobie średnią, ogólnie na początku były aspiracje na to, żeby wybrać yy, najtrudniejszą, ale na szczęście pan nas trochę sprowadził na ziemię i yy, doradził nam średnią. Przyszliśmy w godzinę całą trasę, ja, Milo, Bagi, Eryk, i zapytaliśmy się pana na koniec, w ile on to przeszedł i powiedział nam, że w sześć minut i dwadzieścia sekund. Całą trasę naszą godzinną. Mamy pasożyta na naszym kwadracie.
Jak pasożyt, kurwa.
A ty tak u siebie w domu też z nogami na stole leżysz?
No. Wiesz, że to zrobisz, to wrócisz tutaj busikiem i zrobisz tak: Eryk, chodź spać, przesuń się, Pysiu, Pysiu, Pysiu.
Ej, kurwa. Coś chcesz powiedzieć mądrego do kamery?
No zapytaj mnie.
<laughs> Do pytania. Dobra! Kto napisał lalkę?
Dobra. Lalkę? Bolesław Prus.
O, dobra.
O!
Stolica Indonezji. Two hours later.
No a z geografii jestem mega słaby akurat.
Okej, wybaczam ci. Kto napisał dziady?
Mhm. Eee, no Adam Mickiewicz.
<laughs> Jak ci się na rękę było. Wzór na deltę.
Eee, z tego jestem mega k***y.
Zaczynam się powoli ogarniać i umyłam już buźkę, posmarowałam kremem, e, nałożyłam mydełko na brwi i zaczynam się malować. Pewnie zajmie mi to z dwadzieścia minut i wrócę do Was już chyba pomalowana.
Ja już się pomalowałam i idę się teraz ubrać, bo zostało nam jakieś pół godziny do wyjazdu. I cały czas zastanawiam się, co ubrać, bo tak jak pokazywałam rano, wzięłam dwa outfity i totalnie nie wiem, które założyć. Wiem, że pewnie moje buty będą w opłakanym stanie, bo tam było bardzo dużo piachu. Plus mam jedne jasne spodnie, więc pewnie też będzie z nimi trochę źle po tej imprezie. Moi drodzy, jestem gotowa. Eee, taki wybrałam outfit, ponieważ stwierdziłam, że nie chcę ryzykować z moimi spodniami z Bimby, tych, tymi jasnymi, bo to jest dosyć ryzykowne. Dobra, y, możesz zrobić mój fit check. Eryk się ubrał w sumie cieplutko, ale masz y, inną koszulę pod spodem. Ja wybrałam te spodnie. Ładnie?
Ładnie.
Tak?
No.
Okej, dzięki.
A jakaś narracja, narracja? Drodzy Państwo, ale ciemno jest.
To była przebitka.
O, słuchajcie, wyjeżdżamy właśnie z hotelu, jedziemy do klubu. Yeah.
O, dzięki, dzięki.
Yeah, nie ma za co, Karola.
Dobrze, że tu jesteś.
Karola. Karola. Karola.
Dzięki. Karuś, ty tak do mnie mówisz. Jesteśmy na miejscu. Boże, drylu, weź to tu.
Tak, we outside, jesteśmy na zewnątrz.
Przyjechaliśmy już na miejsce i to cała plaża jest tak oświetlona w lampki, jak na święta Bożego Narodzenia. Jesteśmy na naszym beku.
Ale Krzysiu już zajarał. Masz batona, Karła.
Jezus Maria, kocham!
Wszystkie moje!
Czekaj, ja sobie muszę wybrać. Czekaj, nie chcę Kizersa. O! O, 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 ja biorę... O nie, ja nie mogę się zdecydować. Shotgun on. Boże, patrzcie, to jest nasz rider? No. No. Nice.
We out here, we out fresh jakby. I tak dalej.
Let's go,
I rozjebmy wszyscy, co?
Dres!
Dress!
Jest szósta rano. Wracamy.
Ej, zabiję.
Pa!